Dobrze mówię tak, jeszcze raz. Siemano, dwudziestego szóstego grudnia, godzina jedenasta dwanaście rano, jedziemy malować, bo co? Bo dlaczego nie? <laughs> Myślę, że to będzie ostatni raz w tym roku, więc postaramy się jak najlepiej. Rafciu już do nas jedzie. GoPro naładowane, auto załadowane, jak widzicie. Wszystko jest na miejscu, więc jedziemy na miejscóweczkę i... I co? I zapraszam Was do kolejnego odcinka. No i wybieramy puszeczki na kolejną robotę. A w międzyczasie takie tu oto unikalne puszeczki nam wpadły w oko i chyba kupię sobie je na święta. Jak zwykle pozdro LOOP i zap graffiti. Idziemy malować. Misja kawa skończona. Jedziemy malować. Elo. Siemano YouTube. Witamy Was z powrotem na głowie. No i spoko, patrzcie. Wiatr wieje nadal, ale przynajmniej nie ma, nie ma problemu, więc wszystko gotowe, kamera czeka, my jesteśmy przy ścianie i zaczynamy to na dwie kamery dziś. Elo. Dwie farby dzisiaj mamy zasłonięte. Oczywiście to jest LOOP, LOOP, czekam na sponsoring, ale nie chodzi o to. Zobaczycie później. Oglądajcie cały odcinek, a zobaczycie, co się skrywa pod tą tutaj taśmą. I pod tą też.
Nadeszła ta zajebista chwila, kiedy czarna się skończyła i możemy odkryć i pokazać wam, co się znajduje pod pierwszą puszką. Mam nadzieję, że... I oto mamy jedna z dwóch kolekcjonerskich puszek Loopa, jakie nabyliśmy i wysyłamy do Polski w najbliższym czasie. Amazing Toy. Podoba wam się? Będzie się działo. Kurwa nie. Jak zwykle, jeżeli ktoś chce być na bieżąco, to zapraszam na Instagramy i na Facebooki. Widać zawsze świeżo i ładnie to, co robimy. Hiya. Hey. Thank you. Hey. It's alright, I'm dirty anyway. <laughs> Skończyliśmy. Godzina dwunasta, trzy godzinki roboty, uciekamy do domu. A jak? A tak właśnie prezentuje się to, co zrobiliśmy.